Każdy ten rodak z Warszawy miewa swoje zabawy. Kino, motor, płeć piękna, boks, różne hobby na cały rok. Siedzi w mieście wygodnie, całe się.
Jak się pan nazywa?
Józef Olewniczak,
Jaki wiek?
osiemdziesiąt pięć lat młody.
A z Polski skąd?
Warszawa!
Wow,
Szanowna rodzinka w Warszawie mieszka, no witamy, witamy, no to może coś,
jakąś piosenkę o Buicku i Skodzie można prosić?
Proszę bardzo.
Bardzo proszę. Proszę zaczynać, panie Józiu.
Róg Marszałkowskiej, była to środa, naprzeciw dworca, przed balem kwit, stały dwa auta, maleńka Skoda i duży, wielki, czarny Buick. On na nią puścił czuły reflektor, osiem cylindrów przed nią zdjął, w środku nastawił radiodetektor. Kocham cię Skodo i bądź mą. Zaczął ją głaskać po karoserii, potem benzynę z ust jej pił, aż się wygięła jej cała maska, tak ją przyciskał ze wszystkich sił. Minęło słodkich dużo tygodni, jak on zwyczajny każdy mąż zaczął ją zdradzać i stronić od niej, choć ona go kochała wciąż. Przewieźć się czasem Skoda też chciała, on się wykręcał, chytry człowiek, raz mówi, że mu starter nawalił i że już złamał trzeci bieg. Gdy zrozumiała, że ją nie kocha, że to rozstania jest już czas, zaczęła płakać, szlochać i szlocha, a on do Skody mówi tak: szkoda twoich łez, maszyno nie zalewaj się, benzyno tak już jest, bo czar miłości twojej zginął. Znikła jej młodość, znikła uroda, tak ją wyniszczył ten jej wróg, że aż musiała ta biedna Skoda jako taksówka pójść na róg. Gorączkę czasem mierzy taksomer, w sercu ma żalu, żalu moc, po siedemdziesiąt groszyki domem, tłucze się z gośćmi przez całą noc. Pomóżcie jej zarobić na życie, bo czarna dola jej jest zła, może ją kiedyś państwo użycie, z tyłu wytarty durlop ma.
A no, wspaniale.
Wspaniale, no, bardzo dobrze, no, panie Józiu, dobrze.
Dziękuję, dziękuję.
Następne nagranie zrobimy za następny tydzień, no, dziękujemy bardzo.
<laughs> Dobrze, dziękuję, ja też dziękuję.
No to jadziem na Bielany, cała paka róża dziś. W
Władka, Feluś, Ceśka, Bronek, Ruda Zośka, ja iść dziś pod tę pachę weź panienkę, a wołówkę w drugą rękę, bo od rana na Bielanach ubaw na sto dwa. Tańczy Kizio ze swą Cizią, z Rudą Zośką ja, a Antoni na harmonii nam poleczkę gra. Pan Antoni na harmonii nam poleczkę gra. No Antoś, popatrz, jak on wywija, no. O, umta, esta, esta. Usia, siusia. Rajtum, tajtum. No ty, nie pchaj mi się tu pod nogi, no. Rajtum, tajtum, o. Dobrze teraz.